Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj i jutro prowadzę zajęcia w Irlandii. Także widzimy się dopiero za tydzień we Wrocławiu na naszych regularnych zajęciach. A naszła mi taka refleksja z racji tego, że pracowałem tu przez siedem lat w Irlandii, szkoląc psy. Jeżeli by ktoś mnie zapytał, czy widzę jakieś różnice w podejściu ludzi do psów w Irlandii i w Polsce, albo oczekiwania, też jest to ważne, to bym powiedział, że tak, no bo troszeczkę inaczej tutaj Irlandczycy do tego wszystkiego podchodzą, są bardziej wyluzowani i mają większy dystans i taką większą, że tak powiem, wiarę w to, że będzie dobrze, gdzie w Polsce jest troszeczkę większe spięcie, szukanie konkretów i rozwiązanie problemu na już, bym tak powiedział. Co jedno, jedna i druga strona tak jakby ma pozytywy i negatywy. No, Irlandczycy zdecydowanie żyją, wydaje mi się, w mniejszym stresie, przynajmniej takim nakładanym właśnie poprzez oczekiwania. A, bo jakoś to będzie. <laughs> Oni mówią, it is what it is. Um, no ale z drugiej strony bardzo lubię to u Polaków, że szuka się tego rozwiązania, szuka się konkretów i nie kupuje się ściemy. I Polacy, i Irlandczycy mają te same oczekiwania, czyli chcą, żeby pies nie ciągnął na smyczy, żeby nie uciekał, nie atakował. Psy w Irlandii są tak samo agresywne jak i w Polsce. Nie ma to znaczenia. Wszyscy byśmy chcieli, żeby można było rozwiązać problem spokojnie, przyjemnie, bez kar, z samymi nagrodami, żeby ten pies w końcu zrozumiał, że tak naprawdę my to robimy dla jego dobra, że dajemy mu dużo miłości, że kupujemy mu nowe przecież legowiska, że ma najlepszą karmę, że ma wszystko, co jest najlepsze w życiu i żeby to docenił, po prostu docenił, tak jak od dzieci tego oczekujemy. Jednakże o ile z dziećmi możemy rozmawiać i starać się im to wytłumaczyć, z psem niekoniecznie. Zastanówmy się, czy my w takim świecie żyjemy, że wszystko jest takie sprawiedliwe, że tak naprawdę wystarczy tylko nagradzać i zło zniknie, albo złe zachowanie wyeliminujemy tylko nagradzaniem. Na przykład wyobraźmy sobie osobę uzależnioną.
od alkoholu. I mówienie jej tylko tego, że ale fajnie, że dzisiaj z rana się już nie napiłeś, że dopiero o dwunastej, że tak wytrzymałeś do tej dwunastej. Czy to tak naprawdę zmieni tą osobę? Nie, bo jest to, jest to choroba, jest to poważny problem i tak samo jest z psami, które na przykład nie piją alkoholu w lęku, ale atakują inne psy w lęku i nie są w stanie przerwać tego zachowania tylko dlatego, że dostały smakołyk w momencie, kiedy nie zaatakowały. No, w teorii to może brzmieć ładnie, że będziemy wyłapywać prawidłowe zachowania, nagradzać, ignorować złe i tak dalej. No ale tak świat taki nie jest. No nie jest taki świat i niestety, no niestety, niestety tak nie jest. No. Niestety nie wystarczy powiedzieć, nagrodzić psa tylko za dobre zachowanie i wykreować dobrą tak jakby sytuację, którą można nagrodzić i powiedzieć, bo życie nie, wbrew pozorom, codziennie każdy mój krok teraz jest inny. Mimo tego, że wracam tą samą drogą, którą przyszedłem, staję w innym miejscu, inaczej oddycham, inaczej mówię, wszystko jest inne i tak samo jest mijanie psów, mijanie psów z innym nastawieniem, z innymi emocjami, po innych przeżyciach, po jedzeniu, przed jedzeniem, po zabawie, na początku spaceru, po wakacjach i tak dalej, więc wszystko jest inne, więc nie da się tego wyreżyserować. No i żebyśmy mogli oduczyć psa jakiegoś zachowania, to musimy wprowadzić system kar i nagród. I możemy korzystać ze spektrum pozytywnych kar i, pozy- i negatywnych kar. Obie są bardzo dobre, jeżeli są w odpowiednim momencie stosowane. No i pozytywnego i negatywnego wzmocnienia. To, co my mamy w życiu. Dam wam taki przykład, ja go bardzo lubię mówić. Czyli jeżeli ja mam samochód służbowy i szef mi dał ten samochód służbowy i ja bardzo nie lubię jeździć w pasach, bo jestem Korwin-Mikke i uważam, że wolność przede wszystkim. No i nie zakładam tych pasów, nie zapinam. No i pojawia się taki impuls negatywnego wzmocnienia, czyli to pikanie. Jak nie zapnę, to będzie pikać. I on nie tyle, że informuje, on wkurza, ale ten dyskomfort jest na tyle niski, że dalej umożliwia mi bezpieczną jazdę. W taki sposób, że nie przestraszy mnie ten dźwięk, ani nie uderzy mnie motek w głowę za to, że nie zapiąłem, bo bym wjechał gdzieś w płot. No i wtedy to była kara za niezapięcie. No a to jest tylko negatywne wzmocnienie. Zapniesz, zrobisz to, co chcę, ściągniemy ten dyskomfort.
No i ja zapinam. Okej, no i nie chcę tego robić, no ale to zapinam. Jest jeszcze taka forma, że nie jeżdżę i moja żona powie, e, słuchaj, zapnij te pasy. No i ja zapiąłem i ona mi daje czekoladkę. No i teraz pytanie, czy jeżeli bym był żarłokiem i lubił te czekoladki, to może bym specjalnie przy niej zapinał, no ale jakby ona nie była przy mnie, to bym nie zapinał tych pasów, no bo nie dostanę czekoladki, albo no już nie chcę tych czekoladek, już mi obrzydły te czekoladki, albo dzisiaj nie mam ochoty na czekoladki, więc tak jakby nie, nie, nie zmusi mnie to za-, do zapięcia pasów. A jeżeli bym jechał bez pasów i na przykład zatrzymałby mnie, to był przykład pozytywnego wzmocnienia. A jeżeli by mnie zatrzymał policjant i dałby mi mandat, no mandat powiedzmy dwadzieścia złotych, to bym sobie go oprawił w ramkę i z racji tego, że jestem Korwin, wolnościowiec, to bym się śmiał z tego. A no jakby mi dał już dwadzieścia tysięcy, no to już bym drugi raz bym sprawdzał dziesięć razy, czy jest zapięty pas. No i jeszcze jest jedna kwestia. Jakbym, no to jest przykład kary pozytywnej. No i teraz wyobraźmy sobie, że jadę tym samochodem. No i mój szef się dowiedział o tym, że nie jeżdżę, że nie jeżdżę z pasami w jego służbowym samochodzie. No i z racji tego, że on płaci odszkodowanie, ten ubezpieczenie na ten samochód i też nie ubezpiecza w drodze do pracy, to powiedział, że za to, że nie jeździsz z pasami, że łamiesz przepisy i nasz kontrakt, to ja zabiorę ci premię, ten bonus, który masz dostać. Czyli miałeś dostać dwa tysiące więcej do wypłaty, nie dostaniesz, bo nie zapinasz pasów. To jest też przykład kary. Prawda? Mamy kolejną karę, tylko inną, w postaci odebrania wartościowego, e, jakiejś wartościowej, wartościowego bonusu. Także no, żyjemy sami w całym tym, e, systemie, systemie kar i nagród, ale wiele ludzi nie chce tego zaaplikować do psów, które są jeszcze bardziej, e, tak jakby wyczulone na kos-, konsekwencje zachowań, gdyż nie rozumieją logicznie tego, że na przykład pasy, y, mogą ratować życie. Tak? To one nie rozumieją tego, że nieszczekanie czy nieatakowanie psów uratuje im życie, bo nie oddadzą ich ludzie do schroniska, no a potem uśpią na przykład. Ale oni tego nie rozumieją, nie rozumieją tej konsekwencji. A system kar i nagród pozwala nam nauczyć psa tego, że są konsekwencje za zachowania. Powiedzcie mi, czy podoba Wam się tego typu nagranie? Objaśnienie systemu wzmocnień i kar. Jeżeli tak, to będę częściej nagrywał. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień. Hej!